Dzisiaj słowo na temat tui. Słuchajcie, bardzo często z tui robicie sobie żywopłoty, tak, żeby się odgrodzić od sąsiada, tak, żeby troszeczkę więcej mieć prywatności w swoim ogrodzie. No i sadzimy te tuje, tak, sadzicie te tuje, one rosną, ale okazuje się, że rosną wzwyż, tak, w górę, a nie na szerokość. No i dzisiaj Wam powiem, co zrobić, aby zagęścić tuje. Wiadomo jest, że często zdarza się, że po prostu za daleko od siebie takie tuje sadzimy, no i naturalną koleją rzeczy te przerwy są bardzo widoczne. Natomiast co możemy zrobić i właśnie teraz wiosną, aby zagęścić nasze tuje? Przejdę do drugiego przykładu tui, która jest odpowiednio cięta, i pokażę Wam, co właśnie teraz wiosną, na wczesną wiosnę należy zrobić z tujami, aby je zagęścić wszerz. Tutaj mamy tuje, które są odpowiednio prowadzone, są odpowiednio zagęszczone. Zaraz Wam pokażę dlaczego. Oczywiście obok nawożenia tui, teraz wiosną w szczególności używamy nawozy, na wczesną wiosnę używamy nawozy bogate w azot, aby roślinka miała z czego rosnąć, tak, pobudzić się. No i teraz pytanie, co zrobić, żeby rosła tak jak chcemy, a nie tak jak ona chce. Zobaczcie, tajemnica jest w przewodnikach, tak, w pędach, które są przewodnikami. To są wszystkie te pędy pojedyncze, które widać na samej górze. Zobaczcie, tutaj jest na przykład przerwa, tak? Ja nie chcę tej przerwy, dlatego co muszę zrobić teraz? Ano muszę uciąć przewodniki. W momencie, gdy wytnę przewodniki, tak, w tui, roślinka poczuje się zagrożona i zacznie przybierać na masie wszerz, tak? Tu po bokach oczywiście tradycyjnym cięciem podstawowym również wyrównuję te tuje, tak, żeby ją pobudzić, ale najistotniejsze w zagęszczaniu tui jest ucinanie przewodników, tak? Roślinka wtedy czuje się zagrożona, zaczyna rosnąć, zaczyna rosnąć wszerz, pojawiają się nowe przewodniki. Zobaczcie, teraz nie jest tak, że jedna tuja, jeden przewodnik, jest ich po kilka, tak, przy jednym krzaku. Dlatego, ponieważ roślinka wcześniej była odpowiednio przycinana, te przewodniki były ucinane, roślinka poczuła się zagrożona i wypuściła kilka przewodników, tak, tym samym zagęszczając się. Ja teraz podejdę sobie może, żeby to nie była tylko teoria.